Zapraszam ku kontemplacji kącika klipów intuicyjnych pod kryptonimem Ślepa Kiszka pana Franciszka. No i kochani, to będzie wielka niespodzianka także dla Norbiego. Kolejny klip ludzi, którzy odpowiedzieli na mój apel, aby przysyłać najbardziej dziwne, tajemnicze, intuicyjne klipy, których nie wstydzą się ani twórcy, ani producenci, ani rodziny tych wspaniałych artystów. Kto zaszokował mnie w tym tygodniu? Zobaczcie sami.
Kiedy odejdę, moi przyjaciele, gwiazdą rozbłysnę kołetą życie me, które kochałem, które poznałem, nie było łatwe, nie. Które kochałem, które poznałem, nie było łatwe, nie. Dlaczego płaczą twe oczy nade mną? Ty przecież nigdy nie kochałaś mnie. Myśli błądzą, błękitną gębą, wciąż poszukując ciebie i mnie.
To było cudowne, to było piękne, to było wspaniałe, a teraz śmiało i szczerze zmierzamy do kącika pod kryptonimem Tu byłem. Kochani, kochani, teraz absolutna świeżynka, klip sprzed dwóch tygodni, formacja Drosel z Pelplina, tabuny pięknych dziewcząt, tabuny brzydkich chłopaków i ja, nieśmiały konio lat dwanaście, w klipie pod skutkującym kryptonimem Jak się bawić, to się bawić. Jedziemy!